Siema, z tej strony D G D. Witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj zrobimy tylko opening piętnastu skrzyneczek. Otworzymy siedem małych, jedną big i siedem znowu. Tak się prezentują moje Brawl. Wbijam te rangi. Broka sobie zostawiam na później, żebym miał na przykład łatwiej wbić tą skrzyneczkę. No, więc zaczynajmy opening. Do Penny i do Poco. Ładnie. Przepraszam was w ogóle, że nie było odcinków w wtorek z gry, bo nie miałem czasu nagrać. Dawno nowego Brawla nie miałem. Chciałbym mieć nową kartę, ale z tych skrzynek mi raczej nie wyleci. Nita, Jessie. Jessie teraz zacząłem grać, bo chcę na niej bić tą dziesiątą rangę. dwanaście, siedem punktów do Shelly, piętnaście do El Primo, trzy event tokety, trzydzieści golda, sześć do Jessie, do Poco sześć, dwa event tickety. Albo zostawimy tą fioletową skrzyneczkę na później, na sam koniec. I teraz, tak, sorry, że w środku filmu mówię, ale będziemy otwierać tyle skrzynek na odcinku, ile będzie lajków pod filmem. Czyli na przykład jak będziecie mieć pod filmem moim cztery łapki w górę, to otworzę cztery skrzynki. Jak będzie pięć łapek w górę, to otworzę pięć. No. sześć do Jessie, siedem do Broka. Do Broka właśnie zbieram, bo będę go upgrade'ował. Na który to już? Power? Power szósty. I właśnie golda zbieram też, bo będą upgrade'y robione. Plus dziesięć do Shelly, plus dziesięć do Poco i trzy gemy. Gemy się przydadzą. A ogólnie sklepik się tak prezentuje.
No, więc o. Bo nie miałem golda, chyba. trzydzieści coinsów, sześć do Poco i sześć do Barleya. sześć do Barleya, siedem do Penny, jeden event ticket i fioletowa skrzyneczka. Ile odcinka? No, cztery minuty, pięć wyjdzie na pewno. Więc zaczynamy otwierać ostatnią skrzyneczkę. Więc pamiętajcie, sub, łapka w górę, jak ktoś jest nowy. Mam nadzieję, że wam się odcinki podobają z tej gry. Więc jeszcze jedna sprawa. Zapraszam was do tego teamu Alien czterdzieści osiem Team. Spoko ludzie, mało nas jest, klan się rozwija. Więc jest dobrze. Więc to by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!